Siemano widzę, w dzisiejszym odcinku nagramy sobie recenzję. Ale czego tak właściwie? Gloriousa Model O Wireless. A ty na co czekasz? Zostaw tego suba i lajka. Dobra widzowie, nie będę tego już przedłużał. Tutaj macie gameplay z Handcamem.
Siemano widzowie, z tej strony Aleksiej. W dzisiejszym odcinku będziemy recenzować sobie Glorious Model O Wireless i zobaczymy, czy w ogóle ma sens ta myszka, może kupno jej to właściwie, w 2025 roku. Dobra, teraz szybko się... Aha. Siema. Dobra. Nie lubię tego czasami tego nowego systemu ze skrzynkami, że wiecie, że trzeba kilka razy kliknąć, to mnie wkurza. Pójdź do czerwonych, bo... Czemu nie? Chcę czerwonego. No i mamy jego beda. Ziomeczek spadł. Zaznaczenie po niebieskiego. No i spadł. Po czym? Mamy kolejnego. No jak widać, przyjemnie się nawet gra na tym <laughs> miejscu po prostu. Waży niewiele. Bezprzewodowo jest, więc to właściwie to jest mega jej atut moim zdaniem. To największy. No jest lekko, lekko się w nią klikam. Czasami wręcz jak draguję, to mam wrażenie, że mógłbym ją rozwalić. Na szczęście tak nie jest. Elo. Siemano. Dobra, idziemy po szarego. Siema. Dobra, mamy go. No, co najważniejsze, w ogóle można sobie, macie tutaj takie fajne oprogramowanie do tej myszki, więc tak właściwie jest to mega OP dla mnie, że mogę sobie ją, nie wiem, ustawić jak chcę. Aha. No. Ale w sumie teraz widzicie, że tak większość myszek ma właśnie jakiegoś tam podstawowego softa, zauważyłem. No i coraz więcej myszek ma debounce time'a w opcjach, więc to jest w ogóle mega dla mnie, nie? Jeżeli się nie mylę, niektóre myszki Genesis tak już mają. No, Roccaty tam zazwyczaj miały to. Chyba. To my go podjedziemy, no. Ale go już nie ma, więc w sumie GG. Dobra, widzowie, teraz sprawdzimy sobie tak właściwie, jak się na niej bridge'uje, no bo tak powiedziałem, że jest mid, no ale no pewnie dobrze, co nie? Więc zacznijmy może od jakiegoś speed bridge'a.
Teraz zrobimy sobie może Brazylii. Do samej myszki nie mogę się przyczepić. Jest dobrze zrobiona, wykonana, jest lekka, ma fajne RGB, ma lekkie kliki. Czasami mam wrażenie, że są za lekkie, ale to dla mnie jest akurat, nawet bym powiedział, że zaleta niż wada. No i myszka także jest tania, więc opłaca się ją kupić moim zdaniem, bo jest bezprzewodowa, no i nadaje się do Minecrafta wszechstronnie, czy to drag clicka, czy to nawet zwykłego, nie wiem, 1.20, jeżeli byście chcieli nawet pograć.
Dołącz Discord.